Cześć, witam Was, Wojtek z tej strony. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek poświęcę nowemu urządzeniu marki Pard. Będzie to model E X, model siedemdziesiąt z ogniskową siedemdziesiąt milimetrów. Seria E X jest to ostatnia seria celowników Parda. Z Noktowizji wyszły tak naprawdę dwa modele, jest to model E X oraz Pro. Z danych technicznych tak naprawdę wynika, że różnią się tylko one rozdzielczością wyświetlaczy. W E X-ie mamy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt pikseli, w modelu Pro mamy osiemset na osiemset pikseli. Czy przy tak małych relatywnie do oka wyświetlaczach, czy jest ta różnica warta dopłaty około tam tysiąc dwieście złotych? Powiem szczerze, że za dnia, patrząc z jednego i z drugiego gdzieś na strzelnicy, nie widziałem zupełnie różnicy w, w tym. Natomiast no wiadomo, dzisiaj podążamy za cyferkami, chcemy te rozdzielczości mieć jak najwyższe. Płacimy za to, czy tak naprawdę coś nam to daje, poza świadomością, że mamy coś najlepszego. Nie wiem, może ktoś ma taki, taki fetysz, żeby po prostu iść za tym i płacić za to. Ja natomiast y, lubię, jak dobrze widać, natomiast czy tam jest rozdzielczość osiemset czy dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt, to zupełnie mnie to y, użytkowo nie interesuje. Ma, ma być dobrze i, i na tym się skupiam zawsze. Y, co nowego mamy w celownikach y, Parda? Mamy to, że mamy tak naprawdę dwie baterie. Jedną mamy wbudowaną, drugą mamy wymienną osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Jest to dobrze i, i źle zarazem. Powiem Wam, dlaczego jest źle, bo jeżeli się coś zawiesi, no to niestety czasami jest tak, że nie mamy możliwości wyłączenia celownika. W starych Pardach wyciągaliśmy baterię i bez względu na to, co się działo, tak zwany twardy reset poprzez wyjęcie źródła zasilania zawsze był skuteczny. No tutaj niestety tak dobrze nie jest. A zdarzały mi się przypadki, że dzwonili klienci, że celownik się zawiesił i nie reaguje na nic i nie można go wyłączyć. Także to jest wadą. Natomiast zaletą jest to, że tej pojemności baterii mamy dosyć dużo. No i celownik parę godzin potrafi sobie śmigać na doświetlaczu bez koniecznej wymiany, konieczności wymiany baterii. Co do modułów, które przychodzą nam w Pardzie, mamy dalmierz laserowy zintegrowany z doświetlaczem. Mamy do, do wyboru dziewięćset czterdzieści oraz osiemset pięćdziesiąt, w zależności od tego, co, co chcemy.
Jeśli chodzi o użyteczność tutaj tego modułu, to tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie możliwość skupienia, rozpraszania wiązki. Natomiast co jest też fajne, w miarę szybko w menu możemy sobie ustawić wskaźnik dalmierza, czyli tą kwadracik na wiązkę, która, którą będziemy widzieli w nocy podczas <coughs> wykonywania pomiaru. I teraz, co jest też ważne, o czym na pewno nie wszyscy wiedzą, to jest to, że po zamontowaniu tego modułu wskaźnik dalmierza mamy centralnie w krzyżu, co nie znaczy, że ten dalmierz tam nam mierzy, więc to jest obowiązkowe do ustawienia. Ja Wam pokażę filmik, jak to się ustawia na polu. Gdzieś byłem i widziałem po prostu, że wiązka dalmierza uderza gdzie indziej i wskaźnik jest gdzie indziej. Ja tą wskaźnikiem najechałem na wiązkę dalmierza, także jest to bardzo proste do zrobienia. Co do samego celownika, no powiem tak, no obraz jest dobry. Nie mogę powiedzieć, że jest się czego czepić, no bo naprawdę nie ma. Na sto pięćdziesiąt metrów widać bardzo dobrze. No dalej wiadomo, no już powyżej tych dwustu metrów no już się robi kasza, ale to jakby też no mamy mały doświetlacz, aczkolwiek jest on bardzo dobry. Ale tutaj do takich regulaminowych odległości, no myślę, że tutaj nie możemy się przyczepić niczego, jeśli chodzi o obraz. Natomiast co do samego celownika, powiem Wam, że już jakiś czas jest on na rynku. Sprzedałem ich chyba kilkanaście. I tutaj powiem, nie będę słodził, bo no, spodziewałem się troszkę lepszych właściwości, właściwości, jeśli chodzi o stronę użytkową. Powiem Wam, co się dzieje. A mianowicie w trzech celownikach, które ustawiałem, łącznie z tym moim, w trybie dziennym, jeżeli oddajemy strzały, obraz wskakuje na różowo. I żeby to zmienić z powrotem do trybu kolorowego, no trzeba przejść na tryb nocny i z powrotem w dzienny, ale potem po kilku strzałach znowu mi się, i to jest dwa dwa trzy, więc to nie jest żadna armata, więc yy, obawiam się, że tutaj chodzi o kwestie yy, jakieś mechaniczne się objawiają, że nie są do końca dopracowane, bo to jest taki objaw tego, że zwyczajnie na kamerę Zapada się taka przysłona, która powoduje to, że ona widzi w nocy w podczerwieni, w trybie czarno-białym, natomiast właśnie takim objawem tego tak zwanego tej usterki, tego R K, I R K A T, o to się tak mówi profesjonalnie, jest to, że właśnie jak kamera jest w trybie dziennym i ta zapadka nam się zapadnie na, na, na obiektyw kamery, no to się obraz robi różowy. I, i tutaj no powiem Wam, że kilka przypadków miałem tego, klient też dzwonił, że się to dzieje, więc uważam, że to jest trochę no, no nie powinni sobie na to pozwolić. Przy takim doświadczeniu firmy Pard, no tutaj ewidentnie coś, coś nie, nie, nie zagrało. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą zgłaszają mi klienci, no to jest też problem z płyn-, znaczy nie tyle z płynnością obrazu, ale zdarza się, że jak ten obraz jest płynny, ale w pewnym momencie zdarzają się przycięcia tego obrazu. I tutaj sugerowałem, że żeby wy-, wy-, wyjąć kartę S D, bo jeżeli mamy ciągłe nagrywanie, no to cały czas celownik procesuje to, to nagrywanie i przez to może się to dziać, no ale niestety jakby tutaj ta usterka no miała miejsce kilka razy i jest takie, sam to zresztą zauważyłem, że na przykład zoomując czy coś, ten obraz po prostu zastyga. No nie jest to jakby dyskwalifikująca cecha celownik, no bo zawsze się, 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 się to w, w innych markach też działo, natomiast no muszę Wam powiedzieć, że takie coś też po prostu występuje i, i z tym musicie się liczyć, jeżeli chcecie ten celownik nabyć. Kolejną rzeczą, o której Wam chciałbym powiedzieć, to jest to, że no jestem rozczarowany krzyżami, jakie są w tym celowniku, no bo też Wam je zaraz pokażę. Tutaj wrzucę okienko. Zobaczycie sobie. Powiem tak szczerze, dla mnie to jeden, jeden krzyż w tym całym, chyba mam ich siedem, jest tak naprawdę użytkowy, użytkowy łowiecko. Reszta to są jakieś tam podziałki, mil doty dziwne jakieś, ja się nie znam, nie strzelam długodystansowo, ale jakby uważam, że totalnie bez sensu i nie wiem, tyle lat jakby no jest to na rynku i w zasadzie zamiast zrobić coś fajnego, no to mamy jakieś totalnie bezsensowne krzyże do, do polowań, no. Także też mi się to nie podoba. Jakie takie ogólne przemyślenia na temat tego celownika mam? No, generalnie designersko no mi się podoba, nie jest y, wielki. Y, waży troszeczkę więcej niż poprzednie y, wszystkie Pardy, T D S-y i tak dalej, bo ma, ma w sobie wbudowaną baterię, więc ona też musi ważyć. Natomiast no, uważam, że konstrukcyjnie jest no, bardzo udany i tak naprawdę ten dalmierz, to wszystko w nim yy, Jest jakby no, no udane, o tak to nazwę. Co jest jeszcze mega, mega, mega fajne, to jest to, że mamy pokrętło ostrości obiektywu mamy tu. Nie musimy tutaj sięgać, zasłaniać sobie dalmierza, mamy wszystko pod ręką, więc uważam, że jest to bardzo dobrze zrobione. Natomiast, no mówię, no troszkę mnie zniesmacza, zniesmaczają te takie detale, które uważam, że to no, mogłyby być zrobione lepiej. No i tutaj jakby z tego względu nie mam euforii. Natomiast yy, patrząc stricto na jakość obrazu, jaki ten celownik prezentuje, zarówno w trybie dziennym, jak i w trybie nocnym, no uważam, że jest bardzo fajny. Na pewno wiele, wie, wielu z Was zapyta się, jak to wygląda w, w kontekście Alpexa cztery K. Obrazowo wygląda, no miałem tam kolegę, któremu dałem go do porównania, akurat nie miałem możliwości akurat być w łowisku z dwoma. <clears throat> No mówi, że Alpex wypada, tutaj Pard wypada, wypada bardzo dobrze, nie ma się czego czepić. No, natomiast ja też patrzę na, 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 na to wszystko przez pryzmat całości, tak? Powiem Wam, że celowników tych Alpexów sprzedałem chyba sumując więcej niż wszystkich innych marek celowników razem wziętych, to samych Alpexów, i miałem ich na serwisie, nie wiem, dwa, może trzy. I, i tam jest to, powiedzmy sobie, całościowo jest to, uważam, perfekcyjnie zrobione. Natomiast no tutaj, gdzie Pard tak naprawdę, no jeśli chodzi o celowniki, to chyba nawet większe doświadczenie ma od Hikmicro, bo oni są pionierami byli w noktowizji. No i tutaj uważam, że trochę na kolanie to, to zrobili, wypuścili i no mogli to troszeczkę bardziej dopracować, nie? Natomiast no jest jak jest. Generalnie reasumując, jeżeli mamy celownik w trybie nocnym, przy strzelaniu nic się nie będzie z nim działo, więc ten tryb, który, który nas interesuje, jest dobrze, więc tak naprawdę będziemy się mogli czepić tylko tych delikatnych przycięć obrazu, które mogą się pojawić przy kręceniu tutaj zoomem. Natomiast nie jest to absolutnie cecha, która dyskwalifikuje ten celownik, po prostu mówię jak jest. Tutaj jak oglądam recenzję, no nikt jakby o tym nie mówi, a uważam, że, że te kwestie powinny być poruszone, bo po co macie później mieć pretensje, dzwonić, pytać się, czy tak jest, czy tak powinno być. Tak jest, tak nie powinno być, ale tak jest i z tym da się żyć. Także to jest moje zdanie. Natomiast co do samych kwestii technicznych, no mamy tutaj zoom optyczny na poziomie pięć i pół. Potem skaczemy sobie skokowo tam do dwudziestu dwóch, więc jest fajnie. Natomiast pokażę Wam filmy z łowiska zresztą, co będę mówił. Mamy tam jakąś sarenkę, mamy tam jakieś y, nagranie za dnia.
Ocencie sami, jak widać. No, uważam, że jest celownik naprawdę fajny. Natomiast, no mówię, no ta trochę euforia moja po zobaczeniu tego, jak to wszystko wygląda w nocy, troszkę taka została wystudzona. Aha, i co jeszcze jest po prostu mega irytujące, to jest, też chyba zobaczycie to w tym nagraniu, jak pokazuję krzyże. Po prostu ten taki krzyż, który chcecie ustawić na przestrzelinie, że on się porusza do tego, no to po prostu zasłania, jest tak gruby, że zasłania w zasadzie przestrzelinę, więc też nie wiem po prostu kto, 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 kto tam siedzi i, i, i te rzeczy tam wymyśla, bo po prostu no, powinni go z pracy zwolnić za, za takie rzeczy. No, jak można zrobić krzyż, który do ustawienia na przestrzelinę pięć razy grubszy od krzyża, którym celujemy? No po prostu... A. Dobra, no co? Idziemy do <clears throat> menu, pokażę Wam menu i pokażę Wam filmy z łowiska. Będziecie mieli pytania, możecie dzwonić, pytać, także tutaj widzicie, no nie słodzę ani nie, nie ganię, ale po prostu pokazuję, jak jest. Dashboard, dzięki. Widzimy się w celowniku. Przejdziemy teraz do menu. Długie wciśnięcie przycisku wieży powoduje przejście do menu. Kalkulator balistyczny. Druga funkcja jednostki miary, metry, jardy. Trzecia funkcja jest to obraz w obrazie. Tutaj mamy ten właśnie ustawianie wiązki, znaczy kwadratu wskaźnika dalmierza na wiązkę. To musimy w nocy ustawić, bo tu w trybie tutaj w dzień nie widać tego, jest po prostu za jasno. Kolejna funkcja pozycjonowanie krzyża. Tutaj tym właśnie pomarańczowym krzyżem, o którym wcześniej mówiłem, że jest po prostu mega gruby. Musimy wjechać w przestrzelinę na tarczy. Także zobaczcie sobie, jaka jest jego grubość w stosunku do tego krzyża, którym celujemy. Na dalekim dystansie naprawdę to przeszkadza. Kolejna funkcja, mamy status wyświetlania parametrów, które chcemy. Tu sobie możemy zaznaczyć, co chcemy, żeby było widoczne na ekranie.
Ja akurat żyroskopów, jakichś kompasów nie potrzebuję. Tutaj mamy żyroskop. Kolejna funkcja, domyślny zoom, jakim chcemy ustawić po włączeniu celownika. Domyślny tryb koloru, mamy czarno-biały. Po włączeniu celownika ten tryb, który wybierzemy, zostanie nam. Ustawienie poziomu podświetlacza. Tutaj możemy wyłączyć albo od jeden do trzech ustawić. Po włączeniu celownika w trybie nocnym od razu będziemy mieli na zaprogramowanym poziomie włączony iluminator. To jest fajne, żeby nie szukać w menu, gdzieś tam nie, nie, nie włączać. Kolejna funkcja, jasność ekranu. Auto wyłączenie. Tutaj ustawiamy, po jakim czasie bezczynności celownik nam się wyłączy. Nagrywanie ciągłe. Tutaj celownik, kiedy jest włączony, nagrywa. To proponuję wyłączyć to. Nagrywanie odrzutu, znaczy no strzału tak naprawdę. Wyświetlanie daty czasu. Dźwięki przycisków. To nie działa tutaj w tej funkcji Wi-Fi. Ekspozycja E V to możemy zaciemnić, rozjaśnić ekran, język, czas, data, czas wyświetlania ikon na lewej stronie ekranu, formatowanie karty, ustawienia fabryczne i wersja oprogramowania. Także dziękuję za uwagę. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać, to są przyciski, jakie są, do czego służą tutaj w E X-ie. Już może tak, zbliżę się i mamy tak. Pierwszy przycisk tutaj od dołu, długie wciśnięcie powoduje włączenie Wi-Fi, krótkie wciśnięcie jest to pomiar dalmierza. Tutaj ten przycisk z ikonką aparatu i kamery, krótkie wciśnięcie robimy zdjęcie, długie wciśnięcie robimy film. Tutaj ten przycisk, krótkie wciśnięcie, włączamy, wyłączamy doświetlacz. Teraz co ciekawego, zobaczcie, mamy tutaj gniazdo karty S D. Mamy tutaj slot S D, tutaj mamy chyba slot jakiś wideo i zobaczcie, jest taki mały dziurka, jest R S T. Nie wiem, czy to nie jest reset. To, to co mówiłem, że celownika nie można wyłączyć w przypadku, gdy się zawiesi, no to być może jest to rozwiązanie tego problemu. Tudzież być może jest to przycisk, który nam wykasuje wszystkie ustawienia w celowniku. Ale słuchajcie, zaraz, zaraz to sprawdzimy w zasadzie. Tylko potrzebuję, potrzebuję coś, czym będę mógł to wcisnąć.
Zaraz Wam powiem, co się stanie z tym. No, wkrót, wcisnąłem od razu zgasł ekran, ale nie wiem, co się, co się dzieje. Czy on się uruchamia ponownie, zaraz Wam powiem. No nie uruchamia się. Wcisnę przycisk zasilania. Tak, teraz się uruchamia, czyli możemy czymś wcisnąć ten R S T i to po prostu nam wy-, wyłączy celownik. Ja widzę, ustawienia wszystkie pamiętają, czyli no to jest taki mechaniczny przycisk do restartu celownika. Także to, co mówiłem wcześniej odnośnie tego, że ma baterię wbudowaną i to jest wada, no to wada została właśnie wyeliminowana. Także dzięki za uwagę. Dashboard. Do zobaczenia w Kniei.